A teraz czas na kubusiową piosenkę.
Miś Kubuś o brzuszek dbać musi, bo brzuszek słodkości wciąż chce. Miś Kubuś o brzuszek dbać musi, dlatego tak je, je i je. Gdy burczy w brzuszku i w duszy, po miód miś wyprawiać się zwykł. Miś na tym się zna, miód znajdzie raz, dwa, no chyba że miód gdzieś był z, z, znikł. Miś Kubuś o brzuszek dbać musi, by w brzuszku nie zalęgł się głód. Miś Kubuś o brzuszek dbać musi, to całkiem słodziutki jest trud. Nie przejmuj się, brzuszku malusi, burczenie już mógł skończyć byś. Jest pusty garnuszek, więc miś bierze brzuszek i tuszę po miód chciałby iść. Przyjaciół mam w bród, gdzieś znajdą mi miód i będzie szczęśliwy i brzuszek.
Kubuś i przyjaciele. Oglądaj w Disney Channel.